Rimworld. Gra, w której bon appetit może oznaczać to samo co Allah Akbar, a szef kuchni nie nosi białego fartucha, tylko pas szachida. Dlaczego sytuacja wygląda w ten sposób? Bo Remi miał marzenie, żeby otworzyć restaurację, a jego genetyka sprawiła, że jest wybuchowym szczurem na głowie Linguiniego. Kucharz nie popełnia błędów, kiedy drobna pomyłka dosłownie rozsadzi mu głowę. Czy w takim razie uda nam się spełnić marzenie Remiego? Sprawdźmy. Grupa założycieli składa się z 4 osób, z czego 3 to osoby z komentarzy. Jeżeli twoje imię znajduje się na tej liście, gratulacje. Twoje życie jest w niebezpieczeństwie. Rozbiliśmy się na obcej, zamarzniętej w 99% planecie, na której najwyższa zanotowana temperatura wynosi minus 2 stopnie Celsjusza. Lepiej być nie mogło. Dlaczego? Bo nikt normalny nie otwiera restauracji w takim miejscu, więc nie będzie żadnej konkurencji. Remi wiedział, że zanim stworzy restaurację, to miejsce musi się zmienić. Potrzebujemy wielkiej spiżarni pełnej najrozmaitszych rzeczy. Kupienie ich nie wchodzi w grę. Dlaczego? Słyszę, że pytasz. Dlatego, że szczury nie potrafią kupować produktów spożywczych, ty słodki, osmarkany, głupiutki maluszku. Jedzenia nie ma tu prawie w ogóle, a nasze wstępne nadzieje to polowanie na zwierzęta, których praktycznie tu nie ma, łowienie ryb, do którego nie mamy odpowiedniej technologii, uprawianie roślin, do którego potrzebujemy pełnoprawnej szklarni. Jest jeszcze czwarta opcja, o której nie chcę na razie mówić, aby nie być tym złym. Jedzenie to jedno, ale ważniejsze to wybudować schronienie. Mimo ciepła, które daje nam gejzer, bez ścian i dachu nad głową zginiemy w ciągu kilku godzin. Drugim najważniejszym, co musimy zbudować, może was tu zaskoczę, bo nie jest to mikrofala do grzania piwa, a turbina wiatrowa oraz huta. Dzięki temu będziemy mogli stworzyć szkło, które posłuży do budowy dachów szklarni. Najpierw obowiązki, potem przyjemności. Jeżeli pracujesz w hucie, a według danych YouTube'a 90% widzów to robi, zawsze pamiętaj o dachu nad warsztatem. Bez niego pożar jest pewny. Możecie zadać pytanie.
Dlaczego nasza szklarnia ma ściany z piaskowca, a nie szkła?
Po pierwsze, nie jest to konieczne. Po drugie, Rimworld jest trochę jak Detroit wśród gier. Chcą ci ukraść wszystko i na pewno spróbują, więc dopóki nie jesteśmy w stanie tego bronić, musimy to chować. Na całe szczęście potrafimy odróżnić biznesmena od psychopaty, dlatego z otwartymi ramionami przywitaliśmy karawanę, która sprzedała nam dużo mięsa, a tego potrzebowaliśmy. Żeby przetrwać na takiej ilości, musimy się dopuścić herezji i postawić DPO. To bardzo rani naszą godność, ale zachowamy się jak w toksycznym związku i będziemy udawać, że jest to w porządku. W pobliżu rozbiła się kapsuła i wyleciał z niej człowiek. Jest ranny i należy do frakcji, która nas nienawidzi. Staram się być oportunistą, więc uznałem to za dobrą okazję do zmian. Zmieniłem więc tymczasowo szklarnię w więzienie i spróbowaliśmy wyciąć mu serce. Nie wyszło, więc dokonaliśmy egzekucji, przerobimy go na pastę odżywczą. Podstawą życia na Ziemi są akumulatory, więc też i my nie możemy się bez nich obejść. Jeżeli chcemy, aby nasze rośliny były grzane dzień i noc, musimy je wynaleźć. Zostaliśmy zaatakowani. Wygląd napastnika zapewne nikogo nie dziwi, lecz cel jego ataku może zdziwić. W zwyczaju mają atakować, żeby kraść, a ten chciał po prostu sprawić nam ból, ale rozwaliliśmy go, więc luz. Swój do swego ciągnie, więc przybyli do nas obdarci uchodźcy. Przyjęliśmy ich, bo wymyśliłem dla nich idealne zastosowanie. Kazałem im się rozebrać i stać cały dzień na dworze. Jesteś mądry, więc pewnie cię to nie zdziwi, ale nie udało im się. Zaczęli padać i to nie z naszej ręki. Zaraz, zaraz, ten jeden próbuje zjeść nasze mięso.
Jeszcze tylko ten i po problemie. Teraz wymienimy ich brudne, obdarte szmaty i skóry zwierząt na soczyste wisienki. Akumulatory zbadane, można stawiać pierwszą baterię, ale każdego sukcesu nam zazdroszczą, nawet tak małego. Dlatego znów spróbowali nas okraść. Greg chce do nas dołączyć. Wiem, że nie jest zbyt urodziwy, ale na pewno się nam przyda. Przyjąłem jego ofertę. Był doskonały w walce wręcz, co powinien zaraz udowodnić, bo gonią go trzy lisy, ale Greg, niczym Suarez, po prostu zaczął ich gryźć i wypijać po kolei krew każdemu z nich. Miał wściekliznę i z całego serca mam nadzieję, że nie wpłynie to na Grega. Greg wstał w środku nocy i wysadził szczura w szklarni. Opatrzyliśmy go, a po kilku godzinach zerwał się z łóżka i zaczął bić kasztana, który sobie smacznie spał. Kasztan był w szoku, ale DKG wstał i wypalił ze swojej broni prosto w klatę Grega. Dwa incydenty w ciągu jednej nocy? Nawet na odwyku nie mieli takich dziur w bani. Przybyła do nas nowa kolonistka. Uciekała ze Związku Radzieckiego, więc wiedzieliśmy, że strażnik, który ją goni, nie może być zbyt mądry. DKG to wykorzystał, rzucając się na ziemię, a ten wyładował pół magazynka w osłony. Niestety, pistolet DKG się zaciął i już był wywożony na Syberię, ale kasztan wykonał celny strzał i go uratował. Nie chciałem nigdy usłyszeć, że w moim domu jest gorzej niż w Związku Radzieckim, a tylko ona miała porównanie, więc na wszelki wypadek pozbawiliśmy ją życia. Standardowy zakup jabłek. Nareszcie poznaliśmy tajne techniki łowienia ryb i od razu chciałem, aby Hanienka zaczęła zaopatrywać nas w szczupaki. Okazało się, że na głębokiej wodzie nie można łowić ryb. Byłem zdewastowany, ale przeprowadziłem szybki research i okazało się, że możemy rozpuścić cienki lód i tam zacząć łowić. Tak też zrobiliśmy. Powstała mała chatka rybacka specjalnie dla Hanienki, a reszta załogi zaczęła sobie tam pływać. Mało rzeczy mnie rusza, ale to naprawdę był miły widok. Stwierdziłem, że jesteście zbyt słodcy, żeby narażać was na Grega psychopatę, więc wyrzuciliśmy go na mróz i wycięliśmy organy. Nie wiedziałem, jak się możemy go pozbyć, bo jest nieśmiertelny, ale wiedziałem, że dopóki leży nagi na mrozie, nic nam nie zrobi. Chcielibyście być nieśmiertelni? Spójrzcie na Grega i się zastanówcie. A wnioski możecie napisać w komentarzu. Kolejna partia uchodźców, kolejny raz to samo. Rozebranie, zamarzanie, mielenie. Dostaliśmy ofertę. Możemy przyjąć misję i otrzymać technologię sztucznego metabolizmu. Co ona daje? Możliwość tworzenia poniższych rzeczy. Żołądek detoksykacyjny, żołądek nuklearny, żołądek reprocesyjny. Wszystkie trzy są nam absolutnie niepotrzebne. W zamian mielibyśmy zabić trzy niedźwiedzie polarne. Zgodziłem się na to. Dlaczego, skoro jest nam to zbędne? Cóż, piłem. Akumulator był efektywny w 50%. Użyłem standardowych narzędzi poznawczych, czyli chłopskiego rozumu i wysunąłem teorię, że to przez niską temperaturę w pomieszczeniu. Zamontowaliśmy kratkę wentylacyjną, żeby przenieść ciepło. Absolutnie nic to nie dało, ale wszyscy mi podziękowali. Dlaczego? Po prostu nie powiedziałem im prawdy.
Najazd, panowie. Zachowajcie ostrożność, bo przeciwnicy między nogami mają olbrzymie, włochate bestie, które są w stanie bardzo szybko zniszczyć nasze mury, a w dodatku jadą na wołach. Próba przebicia muru przyniosła im zgubę. Warto zapamiętać, że los to nie kelner, więc nie musisz dawać napiwku, gdy wykrwawiasz się w śnieżnej zaspie. Aby móc badać bardziej złożone technologie, zbudowaliśmy laboratorium. Wymagało ono dodatkowej energii, więc postawiliśmy też panele słoneczne. Badając nowe technologie, Kasztan znalazł rozwiązanie naszego starego problemu. Nieśmiertelnego wampira mogliśmy zabić tylko poprzez zniszczenie mózgu. Osobiście się tego nie spodziewałem, bo Grek od tygodni żył nie posiadając serca oraz innych kluczowych organów, ale najważniejsze, że już go nie ma. Pewna kobieta była ścigana przez dwóch zoofilów. Po przybyciu okazało się, że sytuacja jest jeszcze gorsza, bo byli to komuniści. Kobieta była dla nich zbyt miła, bo gdy jeden zapytał o ogień do szluga, nawet pomimo pościgu pomogła mu. Otrzymała imię po jednej z osób z komentarzy, po kimś, kto ewidentnie kocha Rimworlda, więc Rimworld może odwdzięczyć się tym samym.
Witamy w kolonii.
Jesteś dobra w górnictwie, masz tu kilof, narkotyki.
I do zobaczenia po szychcie.
Linguini był ranny i wdało się zakażenie w jego żołądek. Sam diabeł własnymi rękami musiał to na niego zesłać. Ciężko mi wyobrazić sobie gorszą karę dla tego człowieka, dlatego dołożyłem wszelkich starań i dosłownie, gdy był już na granicy śmierci, udało nam się go uratować. Podczas standardowej redukcji więźniów pociąłem o dwie osoby za dużo. Jedną z nich była kobieta z misji. Dałem słowo, że utrzymamy ją przy życiu. Drugą byłem ja. Kobieta, której uratowaliśmy życie, postanowiła do nas dołączyć. Sprawdziłem dane komentujących, ich powiązane konta oraz ostatnie zakupy w internecie i wyszło na to, że osobą, która najlepiej pasuje, jest Paweł Max Szymczak. Jesteś dobry w górnictwie, ale górnika już mamy, więc masz miotłę, tam są żygi, powodzenia. Zbadaliśmy technologię fabrykacji. Dla osób, które nie znają Rimworlda zbyt dobrze, wcześniej musieliśmy kupować komponenty, które są wymagane do wielu maszyn i przedmiotów, a teraz możemy je wytwarzać. Ciekawostka. Jest tu tak zimno, że niektóre kule zamarzają w locie. Jedna z osób wykrwawiających się przed bramą ma gigantyczne zdolności górnicze, a w dodatku jest pełna energii, przez co szybciej wykonuje swoją pracę. Uratuję go, bo mam nadzieję, że się odwdzięczy. Dostaliśmy misję, aby wziąć 174 worki odpadów za przedmiot, który w skrócie daje zdolności magiczne. Jest sporo wart, więc się zgodziłem. Temperatura jest bardzo niska, więc wystarczy postawić jakąś szopę i worki będą tam bezpieczne. Plan jest prosty, co może pójść nie tak? Jedna osoba budowała, a druga przynosiła worki. Oboje dostali załamania psychicznego podczas pracy, więc Aroną poszła ćpać, a DKG podpalił worki. Część z nich spłonęła, a widząc to już nawet nie chciało mi się ratować reszty. Noc pełna wrażeń. Populacja szczurów zaczyna nas przerastać, są dla nas wszystkim, ale bez jedzenia my jesteśmy niczym, więc musieliśmy uwolnić część z nich, aby reszta mogła przeżyć.
Mój homoradar zaczął napierdalać mocniej niż z twoim starym na rybach. Normalnie bym się ucieszył, ale zobaczyłem, że to znowu oni, świnioludzie, którzy chcieli rozpocząć oblężenie. Nie wiem, czy kiedyś byłeś w obleganym mieście, ale to nic fajnego. Jeżeli któryś z pocisków uderzy w szklarnię lub spiżarnię, będzie po nas. Zmontowaliśmy na szybko ekipę, aby zakończyć oblężenie, zanim się zacznie. Dwóch snajperów zaczęło strzelać w budowniczych przeciwnika. Bez nich nie powstaną moździerze do bombardowania.
Sprytne.
Wiem. Wrogowie ignorowali to jak ty ten dziwny ból w klatce piersiowej, ale w końcu zachowali się po męsku, czyli zaczęli działać, gdy było już za późno. Walka była szybka i intensywna. Po prostu dam wam oglądać. W następnym odcinku.
Musimy obronić tajny przepis.
Potrzebujecie mojej pomocy?
Hacia!
Musimy ją uratować.
Szybko, do panelu całkowitej kontroli.
O nie, mają super broń!